Witam Państwa, Joanna Tańska. Dziś gościem Newsweeka jest pan poseł Ryszard Kalisz, jedynka na warszawskiej liście SLD.
Dzień dobry.
Proszę nam powiedzieć, dlaczego SLD ma tak słabą kampanię wyborczą? Bo jest pan chyba rozczarowany.
Na to składa się wiele przyczyn. Przede wszystkim wydaje mi się, że ci, którzy kreowali tę kampanię, muszą jeszcze przez ten tydzień
Mhm.
zrobić przemyślenie polegające na tym, że już desygnacja nie wystarczy.
Mhm. Tak.
Przewodniczący Napieralski jest znaną postacią. W tej chwili musi być wyraźne przesłanie merytoryczne i ugruntowanie naszego elektoratu.
Mhm.
To
Mhm.
jest przesłanie na te ostatnie kilka dni.
A nie za późno, bo to już tylko 4 chyba dni.
Ja jestem przekonany, że nasze notowania będą wyższe niż
Tak, bo przypomnę, że dzisiaj tak.
dzisiejsze sondaże i chcę powiedzieć, iż jestem przekonany, drodzy Państwo, że będzie dużo lepiej i zapraszam do urn wyborczych.
Mhm. Trudno wyobrazić sobie, że mogłoby być jeszcze gorzej, bo tak według sondaży z 1 października OBOP dał wam 6 punktów, Palikot ma 7. Z 2 października SMG KRC daje wam trochę więcej, ale tylko 8%, Palikot znowu 7%, czyli ostro was goni. Wyobrażał sobie pan, że będzie aż tak źle?
Jeszcze raz powtarzam, poczekajmy do wyniku wyborów.
Mhm. Ale sondaż to już jest jakiś taki, pokazuje.
Ale sondaż na razie jest tylko prognozą.
Mhm.
Natomiast jestem przekonany, jest dużo ludzi niezdecydowanych, którzy jeszcze się waha.
Mhm.
To są w dużym stopniu wyborcy lewicy. Mam nadzieję, a powiem nawet jestem przekonany, że oni, duża część z nich zagłosuje na SLD.
Mhm. To tylko 4% się waha, ale to sondaże już pokazują pewną tendencję. Jeżeli wyborca obawia się powiedzieć, że będzie głosował na SLD w sondażu, to co będzie w wyborach? Niezbyt dobrze.
To po prostu trzeba będzie głęboko przeanalizować.
Mhm.
Poczekajmy jeszcze te 5-6 dni i będziemy dokonywali analizy już wyników tych faktycznych.
No właśnie. Mhm. Mhm. Również takich personalnych?
Personalia są wtórne w polityce, wbrew pozorom. Ja, jak pani wie, jestem przeciwnikiem partii wodzowskich, jednoosobowych. Ja twierdzę, że największa siła jest w dobrze zorganizowanej dużej grupie liderskiej. Że szef musi być primus inter pares. I dlatego takie... W polityce często się mówi o personaliach, ale ja personalia w tej chwili odkładam całkowicie na bok.
A zna pan partię, która nie jest wodzowska i która ma dobre notowania?
Bardzo dobrze znam socjaldemokrację duńską.
Ale w Polsce. Może w Polsce są inne realia.
No, ale to nie znaczy, właśnie cały problem polega na tym, że dzisiaj w Polsce są ludzie zmęczeni establishmentem. Zmęczeni są Platformą, na swój sposób zmęczeni są PiS-em. I gdyby Lewica, Sojusz Lewicy Demokratycznej, był właśnie partią taką szeroką, partycypacyjną, koncyliacyjną, obudowaną całym systemem organizacji pozarządowych, jestem przekonany, że miałby dużo lepsze notowania.
Ale może nie ma się już w co tak obudować, bo które SLD się chwali.
O, jest jeszcze bardzo dużo. Jest jeszcze, my mamy wokół siebie bardzo dużo różnego rodzaju inicjatyw obywatelskich.
Tak? Do wzięcia?
Ja wokół siebie mam bardzo dużo inicjatyw obywatelskich. I chociażby najlepszych z tych ludzi powinno się namawiać, żeby startowali na listach wyborczych. Choć też na naszych listach jest Unia Pracy, jest Partia Kobiet, są Zieloni 2004.
Ale te akurat ugrupowanie, powiedzmy Partia Kobiet, chyba ma śladowe poparcie w społeczeństwie. To takie sumowanie zer po przecinku.
Ale to chodzi po prostu o to, żeby wskazywać na wartości. A obrona praw kobiet jest dla nas bardzo ważną wartością.
Ale wyborcy są zmęczeni partiami, które teraz są, ale bardziej się skłaniają do Palikota, a nie do SLD. Czy...
No bo Palikot jest nowością, chociaż jest podrabianą nowością, bo przecież żyrował przez 3 lata wszystko to, co się działo w Platformie. Jest podróbką lewicy. Natomiast oczywiście Palikot to jest taki ten ciąg cały Tymiński, Lepper, Palikot teraz. Badania pokazują, o których słyszałem, że on ma teraz poparcie w małych miasteczkach tego elektoratu takiego populistycznego.
No tak, ale to czytałam, że pan w książce Palikota, że pan uczył go lewicowej wrażliwości, czyli okazał się pojętnym uczniem.
Wie pani, książka Palikota jest kłamliwa. On to jest taki system pisania, gdzie Z rozmów prywatnych całkowicie, często rozmów takich zupełnie intymnych,
Mhm. Tak.
wyciąga się jakieś bzdurne wnioski. Ale jeżeli Palikot pisze, jak pani mówi, bo ja tej książki nie czytałem poza rozdziałem o mnie i po prostu odłożyłem jako
Mhm. Tak.
tabloidalny paskwil.
Mhm.
Jeżeli on pisze, że uczyłem go lewicowości i uczyłem go skutecznie, to dziękuję bardzo.
Tak, lewicowej.
Jestem dumny z tego, bo ja zawsze chcę przekazywać moje wartości lewicowe, wrażliwość ludziom w Polsce.
Mhm.
To jest bardzo ważne, żeby polskie społeczeństwo było otwarte na innych.
Mhm. Ale mówi pan jednocześnie, że Palikot to pseudolewica. Ale pod waszym adresem...
No mówię pseudolewica, dlatego że u niego to nie jest ugruntowane.
Mhm.
To ja mam wrażenie, że on się nauczył, ale nie przyjął. To jest ta różnica, że zaczął mówić, ale autentycznie nie jest.
Mhm. Poprzestał na PR-ze.
Tak, dokładnie. On oddziałuje na wrażenia odbiorców.
Ale słyszał pan też na pewno zarzuty pod adresem SLD, że SLD to też żadna lewica.
Zarzut może złożyć każdy.
Mhm. Nie zgadza się pan z tym.
Nie, no chociażby to, że jednak ja jestem w SLD, mówię bez fałszywej skromności, to świadczy o tym, że to jest lewica, bo ja osobowościowo nie mógłbym być w innej partii niż partii, która respektuje i tworzy moje wartości centrolewicowe.
Mhm. Mhm. A czy pan miałby pomysł na to, jak wyciągnąć lewicę z kryzysu?
Ja mam pomysł od lat. Przecież mówię o nim publicznie.
Mhm. I co?
I pani też powiedziałem dzisiaj.
Nie udaje się przekonać szefów SLD? Kolejnych?
Przekonuję, no była taka tendencja, ja już nawet uważałem, że idziemy w bardzo dobrą stronę i to była lewica i demokraci.
Mhm. No tak, ale...
Czyli my się obudowaliśmy jakby wartościami wywodzącymi się z istoty lewicowości, ale z wielu źródeł.
Mhm.
I widać, gdyby dzisiaj LID był na scenie, to pewnie miałby 25% poparcia, dlatego że dużo łatwiej byłoby wyborcom Platformy zagłosować na LID.
No tego nie wiemy. Mhm. Tak.
Ale to niestety ta nasza próba skończyła się niepowodzeniem, ale ja nie będę ustawał w tworzeniu tego rodzaju wartości również strukturalnych lewicowych.
Mhm.
I tak jak pani już wcześniej powiedziałem, mam na to pomysł, mam całą koncepcję.
Mhm.
Odnoszę się w tej chwili do dorobku partii duńskiej, naprawdę niezwykle ciekawa.
Mhm.
3 tygodnie temu objęła władzę w Danii.
Tak.
Także Ja jestem optymistą co do polskiej lewicy, centrolewicy, do polskich wartości liberalno-lewicowych.
Mhm. Mhm. No właśnie. Na razie wygląda, że jest pan niepoprawnym optymistą, bo te sondaże są strasznie nierówne.
No jestem i nie jestem, no wie pani, niepoprawnym optymistą.
Tak. Mhm.
No i być może, no natomiast przecież cała działalność polityczna musi polegać na to, że zakłada się rzeczy być może nawet z punktu widzenia teraźniejszego niemożliwe.
Mhm. Bo jeżeli liczy. Nowy Mhm. LID dostał 13% poparcia 4 lata temu.
Mhm.
Czy teraz jest jakiś taki poziom według pana, poniżej którego no, będzie wstyd po prostu dla partii, jeśli się nie przekroczy tych 10%, 12%?
Nie mówmy o wstydzie, ale no partia musi się rozwijać, a nie zwijać.
Mhm. No a wygląda właśnie tak.
Czyli tym poziomem musi być wynik Grzegorza Napieralskiego w wyborach prezydenckich.
Mhm. Mhm. Poniżej tego będzie miał problem.
Ja nie, to pani to <laughs> powiedziała, bardzo proszę. Ja jeszcze raz
Znaczy powinien mieć problem, bo jeżeli tak się...
powtarzam, że każda partia po wyborach prezydenckich musi przeanalizować i kampanię, i wynik wyborczy, bo to jest naturalne przecież.
Mhm. Musi Mhm.
Natomiast ja nie stawiałbym tego tak bardzo personalnie.
Mhm. Ale personalia są ważne, ponieważ reprezentują pewne idee i sposoby funkcjonowania partii. Ale nawet wczoraj rozmawiałam z jednym z polityków Lewicy i mówił, że pan na spotkaniach powtarza, że kilka lat temu nie był pan gotowy do przyjęcia sterów władzy w SLD. Teraz pan już do tego dojrzał. Dojrzał pan?
Ja nie wiem, kto takie oceny przedstawia.
Mhm.
Ja cały czas mówię, że ja jestem politykiem parlamentarnym, bardziej państwowym, a mniej partyjnym.
Mhm. Mhm.
Ja dużo bardziej jestem adwokatem nawet niż politykiem. Ja lubię zajmowanie się konstytucją, ochroną praw człowieka, systemem partyjnym, ale w rozumieniu tworzeniu podstaw prawnych.
Mhm.
Lubię legislację, lubię negocjacje w tym zakresie. No a ja nie jestem działaczem partyjnym.
Mhm.
Być może jest to moja poważna wada, ale wszyscy o tym wiedzą, że ja w partii nigdy nie zabiegałem o żadną funkcję.
No tak, ale to nie trzeba zabiegać. Słyszałam też, że wiele osób no, chciałoby pana poprosić, żeby pan się jednak pokusił o to, ale z drugiej strony też pan Cimoszewicz, jak robił diagnozę SLD, stwierdził, że w SLD nie ma liderów, którzy mogliby przejąć rzeczywiście władzę po Napieralskim.
Mhm. Nie, no to pani dokładnie cytuje.
O panu, <laughs> no tak, niedokładnie, to prawda.
Bo Włodek powiedział o mnie, że nie wie, czy będę miał, czy będę miał dynamikę właściwą.
Że jest pan sympatyczny, ale nie ma pan energii. Tak, tak, dokładnie.
No ja to, wie pani, no ja jeszcze raz mówię, że o moim charakterze, o mojej polityce.
Mhm. Tak.
I czy ja po pierwsze nie jestem też cyniczny, mówiąc krótko, i te wszystkie układanki partyjne mnie mniej interesują, być może Włodzimierz Cimoszewicz miał to na myśli, że ja nie lubię polityki gabinetowej, czyli jeżdżenie po Polsce, układanie się, no to mnie to za bardzo nie interesuje.
Mhm. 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 Tak. Tak. Knowanie takich. <laughs> Mhm.
Ale w ogóle nie mówmy o tym, bo ja nie mam dzisiaj takich planów.
Mhm. Ale za parę dni może tak być. Czy jest w ogóle możliwość?
Czy pani, co było, co, chyba jak się pisze, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr.
Muszę niestety, wiem. No wiem, ale
Co będzie, to nie jesteśmy w stanie przewidzieć.
to też rozmawialiśmy tak o Lidzie, że może miałby 25%. To podobna sytuacja, prawda?
No może by miałby, to prawda. No co będzie w przyszłości, zobaczymy.
Mhm.
Nie ukrywam, że takie głosy, jak pani powiedziała, do mnie również docierają.
Mhm.
Natomiast jeszcze raz powtórzę, że ja jestem politykiem parlamentarnym, bardziej nastawionym na tworzenie prawa niż na taką działalność wewnątrzpartyjną.
Mhm. Mhm. Ale mógłby pan mieć sprawnego sekretarza generalnego partii, który by zajął się sprawami organizacyjnymi. Czy to w ogóle jest możliwy wariant, żeby Leszek Miller wrócił na przykład albo na szefa partii, albo na sekretarza?
Ja nie chcę mówić o żadnych wariantach.
Mhm.
No dzisiaj jest kierownictwo SLD dookreślone.
Mhm.
Kongres według planów statutowych zresztą warunków będzie w czerwcu 2012 roku.
No to trochę.
Czyli mamy jeszcze 8 miesięcy do kongresu.
Mhm. Mhm.
Także spokojnie, spokojnie. No. Ani ja nie mówię o sobie, ani Leszek Miller, jak mam wrażenie, też nie mówi o sobie.
Mhm. Tak. Wyraźnie. A jeżeli chodzi o koalicje powyborcze, czy z Platformą Obywatelską jesteście w stanie się to dogadać?
Ja jestem w ogóle sceptyczny.
Mhm.
Dlatego, że ja uważam, że koalicja rządowa po wyborach, jeżeli będziemy słabszym partnerem, jest nie do przyjęcia, dlatego że ci partnerzy co do zasady są konserwatywni.
Mhm.
I wtedy SLD musiałoby żyrować program konserwatywny, na czym oczywiście by straciło.
Mhm.
Czym innym jest PSL, która w swojej istocie jest w poglądach równie konserwatywna.
Mhm. Tak, jest. Tak.
I w związku z tym PSL nie traci na tym.
Mhm.
Ale my byśmy tracili. To co by było w następnych wyborach?
Mhm.
A ja wolę budować jeszcze tożsamość lewicową, wartości, aby budowana była partia jako funkcja realizacji wartości, jako formuła usługowa i po 4 latach z pełną mocą wystartować.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja mam świadomość, że wiele osób widzi siebie, szczególnie z młodego pokolenia, w ławach rządowych, ale z mojego punktu widzenia i moim zdaniem w interesie lewicy jest albo jest równym partnerem, równorzędnym w koalicji, albo nie wchodzi do koalicji.
Mhm. Mhm. Rozumiem, że wspomniał pan o Grzegorzu Napieralskim, który już witał się z gąską, już sobie ustalił Ministerstwo Innowacji, tak? I nowych technik.
Nie, ja mówię w ogóle o takiej pewnej mentalności, która jest zrozumiała, no bo jak nawet przypomnimy sobie samych siebie, ja po raz pierwszy zostałem ministrem, kiedy miałem 40 lat. A wiceprezesem Trybunału Stanu, jak miałem lat 37. Także to jest ten wiek.
Mhm.
Ja się nie dziwię osobom, które są w takim wieku, że już mają tendencję do tego, żeby obejmować funkcję, ale mówię wszystko, funkcja nie może być celem samym w sobie.
W swoim czasie. Mhm.
Zawsze w polityce musi być celem dobro obywateli i tak jak oni je uważają, kształtują, w naszym przypadku my chcemy, aby to były wartości lewicowe.
Mhm. Mhm. Ale to w takim razie dla dobra obywateli zostaniecie w ławach opozycyjnych?
A dlaczego? Wszystko, co będziemy robili w polityce, zrobimy dla dobra obywateli.
Mhm.
Już pani wytłumaczyłem ten proces. Po pierwsze, jak pani wie, przez 4 lata ostatnie byłem w ławach opozycyjnych, a byłem przewodniczącym Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka.
Mhm. Tak, komisji bardzo ważnej. Mhm.
To ja tak naprawdę napisałem prawo prywatne międzynarodowe.
Mhm. Tak.
To ja wniosłem wkład w wiele ustaw, kilkanaście czy kilkadziesiąt. To ja walczę przed Trybunałem w wielu sprawach. Jak pani widzi, moje działanie, mimo że jestem w opozycji dla dobra obywateli, jest bardzo intensywne.
Mhm. Mhm. Ale już raport kończący pracę Komisji Śledczej do spraw Barbary Blidy, już się pan spotkał z murem ze strony Platformy.
No bo to widać dzisiaj. Ja taki artykuł czytałem w tegotygodniowym gazetach, być może nawet w Newsweeku, choć nie daję głowy, bo dzisiaj rano przeglądałem te gazety, że Tusk boi się bardzo tego, znając Kaczyńskiego, żeby nie wyciągał konsekwencji przeciwko niemu.
Mhm. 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 Tak, to u nas. Tak, w wywiadzie naszym.
No to widzi pani, no po prostu te mechanizmy, że Platforma nie poparła, mogą być dużo bardziej skomplikowane i siedzące głęboko w psychice.
Mhm. Mhm. Niż to się... No tak.
Natomiast nie związane z dobrem państwa, bo ja walczę o to, żeby w Polsce wprowadzić standardy zachowania i przestrzegania konstytucji i ustaw najwyższych urzędników państwowych. Tak jak przez ostatnie 22 lata wprowadziliśmy standardy legislacji dzięki Trybunałowi Konstytucyjnemu, tak dzięki Trybunałowi Stanu powinniśmy wprowadzić standardy zachowania najwyższych urzędników państwowych. A Trybunał Stanu jest nieużywany, raz był używany skutecznie w jednej ze spraw, ale dotyczyła ona jeszcze urzędników z okresu PRL-u.
Mhm.
Natomiast teraz musimy stworzyć ten system, bo ciągle mamy wrażenie, że najwyżsi urzędnicy państwowi łącznie z prezydentem nie przestrzegają konstytucji.
Mhm.
I co?
To poważne.
I nic.
A pani minister Pitera nie sprawdza się w takim razie, bo jej zadaniem też miało być podniesienie.
Nie, ale pani minister Pitera to jest mydlenie oczu.
Mhm. Tak.
Bo ona została dla potrzeb politycznych nazwana ministrem do spraw korupcji, a jak nawet pani przeczyta jej tytuł, to ona jest do spraw przygotowania prawa, które ma umożliwić niepowstawanie zjawisk korupcyjnych.
Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Czyli ona nie ma żadnej kompetencji zwalczania korupcji.
Mhm. Mhm.
Tylko ona tak się wypromowała, ludzie do niej piszą, ona niczego nie może zrobić poza przesłaniem do odpowiedniej służby.
Mhm. Tak, jutro między innymi Fundacja Batorego przedstawi raport, które partie zrealizowały swoje obietnice w zakresie przestrzegania przejrzystości władzy, antykorupcyjnych. I Platforma na 11 obietnic zrealizowała 3, także niezbyt imponujący wynik.
No widzi pani. Ja jutro tam będę zresztą i będę reprezentował moją partię, także odniosę się do tego wyniku.
Mhm. Tak. Świetnie. Mhm.
A jak pani ma wyniki, to SLD ile zrealizowało?
Nie, tego już niestety nie powiedzieli mi przed, żeby coś zostawić dla siebie.
Nie ma pani, no właśnie, no widzi pani, ale jak pani nawet prześledzi, jak pani prześledzi pracę Sojuszu Lewicy Demokratycznej w tym zakresie, który ja reprezentowałem, czyli wymiar sprawiedliwości, bezpieczeństwo, to zobaczy pani, ile tak naprawdę swoich obietnic zrealizowaliśmy.
Ale SLD jest trochę łagodniej traktowana. Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo dużo. Mimo że byliśmy w opozycji.
No bo tutaj tak, ale też łatwiej jest złożyć ustawę, nawet wiedząc, że nikt jej nie poprze. Z jednej strony puszcza się oko do wyborców.
No, droga pani redaktor, ale to ja wymyśliłem rozdzielenie funkcji prokuratora.
Mhm.
Niestety, całościowa reforma prokuratury, którą przygotowałem wraz z profesorem Janem Widackim, została zrealizowana przez Platformę, czy przez Platformę, czyli w tym sensie, że Platforma na więcej już nie starczyło jej sił, tylko w 10%, czyli rozdzielono tylko funkcję prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. A jeszcze powiedział pan, że nawet urzędnicy Kancelarii Prezydenta nie przestrzegają przepisów.
Nie, powiedziałem o panu prezydencie.
Aha, no to taki przykład, bo to takie dosyć ostre.
No bardzo proszę, artykuł 126 Konstytucji, który stanowi o funkcjach ustrojowych prezydenta Rzeczypospolitej, między innymi stanowi, że prezydent stoi na straży Konstytucji RP.
Mhm. Mhm.
Pan prezydent, podpisując ustawę o dostępie do informacji publicznych, wiedząc o tym, że jest niekonstytucyjna, bo zapowiedział tak zwany wniosek następczy, dopuścił do tego, że w polskim porządku prawnym będzie przepis niekonstytucyjny, nawet jego zdaniem.
Mhm. Mhm.
No a przecież pan prezydent ma inny środek, tak zwany wniosek prewencyjny, czyli może skierować przed podpisaniem do Trybunału Konstytucyjnego i wtedy Trybunał Konstytucyjny by orzekł, czy ustawa jest zgodna z konstytucją, czy nie, i wtedy pan prezydent by podpisał.
Mhm. To dlaczego tak nie zrobił?
Bądź nie.
Jaka była, no właśnie, pana zdaniem?
Pytanie do prezydenta. Być może miał jakieś naciski ze strony rządu, bo być może rząd chce coś ukryć.
Mhm. Słyszałam taką teorię, że chce ukryć pewne informacje, które ma Palikot <laughs> znowu, ale że jego tak.
Nie, ale wie pan, ja nie wchodzę w żadne tego rodzaju spekulacje.
Mhm.
No ja nie rozumiem zupełnie, tak już mówiąc odpowiedzialnie, ratio legis tego przepisu i tego, dlaczego prezydent podpisał.
Tak. Mhm.
No mówię, że dla mnie jest to przykre osobiste, bo cenię prezydenta Komorowskiego, a tutaj naprawdę wbrew artykułowi 126 podpisanie tej ustawy i wejście w buty Kaczyńskiego, to mi się bardzo nie podoba.
No tak.
Jeżeli pani by od razu zapytała albo nie, to powiem, że Aleksander Kwaśniewski nigdy czegoś takiego nie zrobił. Nawet ja wiem, że było to sprawdzane przez dziennikarzy, ale ja to szczególnie pilnowałem, bo to było ważne, żeby Kwaśniewski jako prezydent przestrzegał w pełni konstytucji i to była moja domena.
Mhm. Mhm. Dobrze, a jeszcze wrócę do tego, która to już będzie kadencja w opozycji dla SLD?
Po pierwsze, nie wiadomo, czy będzie w opozycji.
Mhm.
Natomiast my przeszliśmy do opozycji w kadencji rozpoczynającej się w roku 2005.
Mhm.
Była krótka, dwuletnia i teraz ta mijająca będzie kończy się druga kadencja w opozycji.
Mhm. Mhm. I SLD wytrzyma? Czy nie będzie takiej sytuacji, że Platforma nie zaprosi was do rządu, ale powyjmuje paru posłów i to im wystarczy?
Ja jestem przekonany, że wytrzyma. Lewica w Polsce jest potrzebna.
Mhm. No właśnie, ale to takie niskie poparcie oznacza, że SLD nie jest lewicą, czy może jednak lewica nie jest potrzebna?
Zobaczymy, co będzie w wyborach 9 października. Jeżeli by się to potwierdziło, no to musi dojść do głębokiej refleksji ludzi o poglądach lewicowych w Polsce.
Mhm. Mhm. A mówił pan, że koalicja z PiS-em jest absolutnie wykluczona.
Całkowicie wykluczona. PiS jest partią antysystemową, naruszającą prawa i wolności obywatelskie.
Mhm. A czy jest możliwa taka sytuacja cichego poparcia dla rządu, który by stworzył PiS?
Nie ma możliwości. Nie ma możliwości.
Bo już raz w koalicję medialną na chwilę, ale weszliście.
Ja nic o tym nie wiem, chociaż miałem takie samo wrażenie jak pani, ale nikt nigdy z kierownictwa partii tego nie potwierdził.
Mhm. No tak.
Natomiast nie jest możliwe również ciche popieranie PiSu.
To dziękuję bardzo. Tak, PiSu.
Dziękuję pani redaktor.
Mhm. I to było wszystko.
Dziękuję drodzy państwo i zapraszam na wybory 9 października.
Tak.